Kiedy się dowiedziałem, że przyszedł do Polski, to przez pierwsze tygodnie była absolutna panika. Ja się tego nie wstydzę. Ja miałem taki epizod, że się po prostu zwyczajnie przestraszyłem. Firma została mi zamknięta, więc zacząłem przyglądać obcojęzyczne strony internetowe dotyczące do tego, jak się chronić, jak poprawnie, jakiego rodzaju maseczkę nosić. I nagle zacząłem znajdywać linki czy artykuły, które podważały narrację rządu. No i ja zacząłem po prostu to czytać ze zrozumieniem. Przeczytałem również o marszach wolnościowych, które się zaczęły pojawiać i które zaczęły być organizowane w Polsce przez środowiska. Na początku oczywiście pomyślałem, że to foliarze, że to jacyś w ogóle jakaś dziwna grupa etniczna, ale potem tak naprawdę jak zacząłem słuchać tego, co mówią ci ludzie, kto tam się pojawia, że takimi marszami stoi chociażby pan doktor Hałat, który przecież jest byłym szefem GIS-u, byłym wiceministrem zdrowia. Pojawiają się nagle profesorowie, lekarze. Wiecie, największy problem, który się pojawił w moim sercu, to było takie poczucie na początku osamotnienia, że tylko ja to dostrzegam, że tylko mi coś nie gra, że ja jestem sam, że to ja jestem foliarzem. I bardzo pomogło mi chociażby takie wsparcie poprzez ilość udostępnień, ilość komentarzy u mnie na Facebooku. I to nie chodzi o narcystyczne podejście do swoich działań. Nie, to chodzi raczej o to, że czujesz, że ludziom naprawdę w jakiś sposób pomagasz, otwierasz oczy, przekazujesz informacje dalej. Jeżeli zaczynasz działać, to ludzie, którzy stoją za tobą, przy tobie, nie czują się sami. To jest bardzo ważne, bo w sytuacji, kiedy jesteś atakowany ze strony mainstreamu, to masz poczucie, że ty nie jesteś sami, że masz ze sobą jakąś pewną społeczność, że ludzie cię potrzebują. Bałem się kiedyś COVID-a, a teraz się boję innych rzeczy, że kiedyś ktoś mi zapuka do drzwi, ja się boję, że kiedyś ktoś zadzwoni, jakiś dziwny pan. Ja się tego boję. Ja jestem też tatą, jestem też mężem, mieszkam w małej gminie. Natomiast no nie chcę jakby przestać, dlatego że z każdym dniem nas przybywa. Ja widzę, ile jest środowisk i byłoby głupotą, gdybyśmy teraz się zatrzymali. Idą po nasze dzieci, ja się z tym nie zgadzam. Ja jestem w stanie naprawdę dużo zrozumieć w kwestii osób starszych. Jestem w stanie pewne rzeczy zrozumieć, czytam statystyki, widziałem, kto umierał, widziałem, kto był zaszczepiony, jak to wszystko wyglądało, ale z punktu widzenia dzieciaków punktem krytycznym, punktem, który tak naprawdę spowodował, że ja się postanowiłem w 100% poświęcić temu wszystkiemu. Nie wiem, czy chwilowo, nie chwilowo życie pokaże, życie pisze swoje scenariusze, ale porzucić to, co robiłem dotychczas i zacząć szukać i kopać. To było pismo, które dostałem od Rzecznika Praw Obywatelskich w 2020 roku, kiedy zatroskany napisałem prośbę, apel, zapytanie obywatelskie, czy to, co się dzieje w Polsce, jest uczciwe i jest zgodne z prawem. Czy zachowanie policjantów jest zgodne z prawem? Czy to, co robi rząd, jest zgodne z prawem? Informacja jest bulwersująca. Wyobraźcie sobie, że Rzecznik Praw Obywatelskich w bardzo miłym piśmie informuje obywatela, Że pomimo iż prawo w Polsce jest wadliwe i nielegalne, czyli na przykład obowiązek zakrywania ust był wprowadzony nielegalnie, to policja i urzędy, mimo że prawo jest nielegalne, zobaczcie jakiś absurd, musi przestrzegać tego prawa do momentu, jak to prawo zostanie zmienione. I to spowodowało, że jako obywatel zrozumiałem, że my żyjemy w jakimś matriksie, bo to oznacza, że rząd może tworzyć wadliwe, nielegalne, szkodliwe prawo, a wszystkie instytucje, chociażby takie jak policja czy wojsko, muszą przestrzegać tego prawa, zdaniem Rzecznika Praw Obywatelskich. Tak długo muszą oni, te jednostki, przestrzegać tego prawa, jak to prawo zostanie zmienione. No to oznacza, że my nie jesteśmy w stanie jak zmienić tego systemu, w którym żyjemy. Dlatego, że posłowie wszyscy mają immunitety. Im jakby nie ma jakby się dobrać do skóry przysłowiowo. Oprócz tego, że możemy wywrzeć presję, to oni tak długo jak mają immunitety, to oni nie odpowiadają za to wadliwe prawo, a na podstawie tego wadliwego prawa żołnierze, policjanci muszą wykonywać swoje prawo, a na końcu jest poszkodowany obywatel.